Mocne słowa, Kion. Ale czy to nie są zwykłe przechwałki?
Na to bym nie liczył.
Hawana! Zaraz zabrzmi ryk przodków! Góralku, musisz szybko stąd uciekać! Grozi ci wielkie niebezpieczeństwo!
Szkoda, że nie umiem chodzić po drzewach, bo zaraz bym go stamtąd wykurzyła.
Zaraz, już chyba mam na niego sposób. Hej, malutki! Pamiętasz mnie? I mój słodki smrodek? Sukazama! Mój nowy miętowy zapach! Przez niego straciłem całą swoją moc!
O nie! Co ja zrobiłem?
Chłopaki, musimy się pośpieszyć.
Wiem, ale mój zapach wcale go nie odstrasza. A może bym go zjadł?
Nie!
Nie!
Bunga, bierz go pod pachę i przynieś tu do nas. Twoim zapachem zajmiemy się później.
Zukazama!
Ono, daj znak Kionowi!
Teren czysty, zaczynaj!
Dobra, Maku. Jak chcesz wojny, lwia straż jest gotowa, ale na twoim miejscu bym uważał.
Tak, a niby dlaczego?
A dlatego!
E, chyba trochę się zasiedzieliśmy. Zresztą i tak w jeziorze było za mało ryb.
I to mi się podoba. Wszystko wraca na swoje miejsce.
A krąg życia wraca do równowagi.
Tak, jeszcze jedna sprawa. Maku, e, kiedy populacja ryb wróci już do normy, ty i twoi ziomkowie jesteście mile widziani. Wystarczy tylko powiedzieć.
Będę o tym pamiętał.
Przepraszam, że zmieniłem ci zapach, Bunga. Potrafi być bardzo praktyczny.
Hakuna Matata! Nie martw się, mięta niedługo zwietrzeje. Im szybciej, tym lepiej.
To ziemi oddana straż.